Bardzo spokojny przebieg miała debata przedwyborcza kandydatów do parlamentu, jaka odbyła się w Miejskim Ośrodku Kultury w Olkuszu. Jej organizator Paweł Piasny z Platformy Obywatelskiej zaprosił do dyskusji zaledwie dwóch kandydatów, startującego z list SLD Jana Orkisza i przedstawiciela PiS Jacka Osucha. Jego miejsce do końca pozostało puste. Dlaczego?
Pan Jacek Osuch, nieobecny dziś tutaj, jako druga siła polityczna w sondażach Prawo i Sprawiedliwość, miał wysłane zaproszenie, osobiście zawoziłem do jego biura z ramowym programem, nie sztywnym, z ramowym. Pan Jan myślę, że potwierdzi, że to był ramowe, który był modyfikowany w czasie co do koncepcji prowadzenia i czasów. Wreszcie pan Jan Orkisz, spotkaliśmy się, wręczyłem, przyjął zaproszenie, uszczegółowiliśmy pewne rzeczy i w niedzielę ubiegłą na terenie Miasteczka Zdrowia i spotkaliśmy się sztabami we wtorek. Pan Osuch osobiście do mnie się nie odzywał. Odezwał się do mnie pan Łukasz Kmita, dyrektor jego biura, szef sztabu, z propozycją, że wręcz nazwał, to mogę Państwu, jak będzie zgoda stron, to upublicznię, to opublikuję te maile, bo uważam, że słowo pisane w tym momencie jest bardzo ważne, z propozycją taką, że stosuje autorytarne zasady co do debaty i oni proponują spotkanie na ziemi neutralnej, czyli w biurze posła Jacka Osucha w celu omówienia szczegółów. Oczywiście narzucił termin niemal, nawet nie 24, no 24-godzinny, tak się umówmy.
Zdziwienie budziła również narzucona przez organizatora formuła debaty.
Moja koncepcja tej debaty miała od początku sobie założyłem, że będzie charakter zamknięty. Być może kogoś pokrzywdziłem, przepraszam, jeżeli ktoś się poczuł urażony. Ale dlaczego? Nie dlatego, żeby zrobić krzywdę, tylko dlatego, żeby nie wprowadzać chaosu. Przyjąłem sobie od początku, że na debacie będą osoby, które reprezentują siły polityczne mające największe szanse wejścia do parlamentu polskiego.
Okrojenie liczby uczestników dyskusji sprawiło, że debata była mało ciekawa i w wielu tematach, takich jak oświata, służba zdrowia czy inwestycje, publiczność nie doczekała się żadnych nowych informacji.
Wreszcie powtórę, wiemy, że w najbliższym czasie obwodnica, chociaż ona nie spełnia parametrów obwodnicy, ale obwodnica Olkuska wschodnia, szczególnie na odcinku od drogi 94 do Trockiej.
Jan Orkisz pytał m.in. o to, czy Paweł Piasny poprze wniosek, by najniższe wynagrodzenie w Polsce sięgnęło pułapu 50% średniej krajowej.
Ja bym był skłonny nawet, tak jak pan powiedział, do 70%. Tylko proszę mi wskazać wskaźniki, skąd jesteśmy w stanie wziąć te pieniądze. Bo nie jest sztuką powiedzieć dzisiaj, tak, damy, tak, rozwiążemy, wybudujemy dwupasmówkę, zrobimy szpital z tomografami, nie wiem, z rezonansami, uruchomimy placówki szkolne bezpłatne, całodzienne przedszkola, które będą opiekować się dziećmi i niemowlakami. Proszę mi wskazać źródła finansowania, jeżeli one będą rzetelne, jeżeli nie odbiją się na rolniku, na przedsiębiorcy, na urzędniku państwowym. Proszę mi wierzyć, dwoma rękami jestem za.
Piasny chciał wiedzieć, gdzie Orkisz będzie szukał źródeł finansowania inwestycji, o których szeroko pisze w swoim programie wyborczym.
Ja w swojej ulotce stwierdziłem, że zadaniem posła jest stanowienie prawa i jeżeli zostanę posłem, to będę wspierał działania samorządów gminnych, powiatowych w celu pozyskania środków. Dlatego też to samorządy Mają budżet, to samorządy wiedzą, jakie mają dochody i jeżeli wójt, burmistrz, starosta, prezydent miasta Krakowa, załóżmy, czy Zielonek wyjdzie z propozycją, to zadaniem polityków tego okręgu jest lobbować na rzecz tych zadań. Ja nie wskazałem, że to ja będę budował, ale wskazałem, że będę wspierał, tak jak to było w czwartej kadencji.
Kandydaci zgrabnie prześliznęli się nad kwestią łączenia funkcji publicznej z działalnością gospodarczą i poglądach na legalizację związków homoseksualnych. Gdy przyszła kolej na pytania od publiczności, nie wszyscy okazali zadowolenie, że można zadawać je tylko na kartkach.
Przepraszam bardzo, czy to jest poważna debata?
Debata ma określone zasady i wszyscy muszą do tych zasad się dostosować.
Ale nie, tu jest, przepraszam bardzo, tu jest chyba, ale nie, ja nie mówię,
Stosują się kandydaci do określonego czasu i państwo również musicie się dostosować. Zadajemy pierwsze pytanie do pana Jana Orkisza.
ale przepraszam, ja jeszcze nie skończyłem. Tu jest 100 osób.
Ale bardzo proszę o uszanowanie naszego czasu i o uszanowanie naszych zasad, jeżeli pytania są zadawane w formie pisemnej.
Czy państwo dajecie 20 minut? Ale proszę nas No proszę państwa, po raz pierwszy się spotykam, na różnych debatach byłem, że się nie dopuszcza głosu w sali i daje się dwa...
Ale bardzo proszę, proszę pana, ma pan prawo zorganizować debatę na własnych zasadach. My mamy zasady takie i w tym momencie zadajemy pytanie.
Ale 20 minut dajecie nam.
Kandydaci nie zdążyli odpowiedzieć na wszystkie pytania publiczności, a niektóre były bardzo ciekawe.
Pytanie do pana Jana Orkisza. Jakie jest pana zdanie na temat możliwej koalicji z PiS w przyszłym parlamencie?
Przez ileś lat już pełniłem różne funkcje, byłem w różnej koalicji i kiedy dochodziło do koalicji, mnie interesował program. Pamiętacie, kiedy w 1996 roku powstała koalicja w Olkuszu? W krótkim czasie po zmianach, kiedy burmistrzem był Andrzej Ryszka z prawicy, wiceburmistrzem Włodzimierz Łysoń z Unii Wolności i Jan Orkisz z Lewicy. Bo nas połączył cel. Jeżeli na szczeblu centralnym zostanie zaakceptowany taki program, który będzie odpowiadał programowi Unii Pracy, podporządkuje się. W innym przypadku będą mieć kłopot. Oni o tym wiedzą.
Czy uważa Pan za etyczne wykorzystywanie pozycji radnego powiatowego i jako jedyny przedsiębiorca umieszcza Pan wielką tablicę reklamową na terenie starostwa reklamującą własny biznes, stację diagnostyczną? Zawsze przed wyborami deklaruje Pan pomoc ludziom, a tymczasem utrudnia Pan życie. Utrudnia Pan życie innym, ponieważ Pana reklama zastawia mi całe podwórko, jak również stwarza niebezpieczeństwo dla mnie, dla mojej rodziny, gdyż reklama stoi przy moim ogrodzeniu bardzo blisko. Ale dla Pana nie ma to znaczenia. Pan tylko dba o własny interes. 20 kwietnia postawił Pan reklamę bez pozwolenia, zabrał ją Pan i ponownie w miesiącu lipcu Pan ją postawił. Teren został Panu udostępniony bez żadnego przetargu, tylko Panu. Czy to jest etyczne?
Może do większości argumentów typu takich odbijanie ping-ponga nie będę się odnosił, ale do najważniejszej kwestii co do tego, czy wykorzystuję funkcję społeczną do prowadzenia firmy.
Szanowni Państwo, jeżeli uważacie, że wykorzystuję swoją funkcję i idę po coś, robiąc coś niezgodnie z przepisami prawa, no to przepraszam, ale ktoś chyba myśli, że jestem idiotą. Dzierżawię 8 metrów kwadratowych, za te 8 metrów kwadratowych płacę więcej niż osoby wynajmujące TBS. Widzę tutaj gdzieś na sali prezesa, wiceprezesa TBS-u. Niech powie, ile kosztuje metr kwadratowy wynajmu TBS-u, mieszkania wymurowanego, ogrzewanego, wyposażonego, to jest 9 czy 9,5 złotego. A ja prawie 10 złotych płacę za gołą trawę, gdzie przygotowałem, wyplantowałem, wybrałem, nawiozłem ziemi. Ja już mam dość tych sporów sąsiedzkich, dość takich kłótni, że Piasny, nie wiem, przywołuje już tą kampanię sprzed 4 lat, gdzie negatywnie się odnoszono do mnie, a później odniosłem największy wynik w swoim mateczniku spośród wszystkich kandydatów. To jest takie tworzenie brudnego PR-u, nie wiem, czemu to ma służyć. Umowy są jawne, nie wiem, czy ona jest, czy ta akurat konkretna jest na BIP-ie opublikowana. Jeżeli ktoś chce, może iść do starostwa, może iść do mnie. Mówienie, że coś jest zrobione nielegalnie, bez zgody, nieprawomocnie, jest po prostu bezczelnym kłamstwem.
Dyskusja pokazała, że w wielu kwestiach kandydaci mają podobne zdanie i obiecali, że choć startują z różnych list, będą wspierać się w działaniach na rzecz mieszkańców regionu olkuskiego.
I myślę, że z panem Janem tutaj akurat mamy wspólne idee, że będziemy garnąć ile się da do Małopolski Zachodniej, do powiatu olkuskiego, do tego, żeby może i nawet ta dwupasmówka do Krakowa powstała. Dziękuję serdecznie.
Alicja Renkiewicz, Przegląd Olkuski Live.